Czy kiedykolwiek miałeś wrażenie, że ciągle pomagasz innym, ale ostatecznie to ty czujesz się wyczerpany i zagubiony? Wydaje się, że im więcej się angażujesz, tym bardziej twoje własne życie wymyka się spod kontroli. W tym filmie ujawnimy 13 zaskakujących powodów, dla których nadmierna pomoc może rujnować twoje życie i jak wpływa to na twoje samopoczucie, zdrowie psychiczne, a nawet relacje. Obejrzyj do końca, aby dowiedzieć się, jak znaleźć zdrową równowagę między współczuciem a dbaniem o siebie, nie tracąc wewnętrznego spokoju. Powód 1. Zapominasz o dbaniu o siebie. W zen buddyzmie samoświadomość i troska o siebie są kluczowymi zasadami. Kiedy zawsze stawiasz potrzeby innych na pierwszym miejscu, ryzykujesz zaniedbanie własnego zdrowia fizycznego, emocjonalnego i duchowego. Powtarzając to wciąż na nowo, twoje ciało i umysł zaczynają się wyczerpywać, prowadząc do stanu wypalenia, który uniemożliwia jakąkolwiek równowagę. Zen uczy nas, że aby być naprawdę pomocnym dla innych, musimy najpierw być w porządku ze sobą. Ciągła pomoc innym może wydawać się aktem współczucia, ale w rzeczywistości, bez odpowiedniej troski o siebie, tylko doprowadzasz się do ciągłego wyczerpania. To może skutkować chronicznym zmęczeniem, utratą motywacji, a nawet poważniejszymi problemami, jak depresja czy choroby fizyczne. Z biegiem czasu to zaniedbanie sprawia, że tracisz kontakt z własnymi potrzebami, marzeniami i pasjami. W zen równowaga między dawaniem a otrzymywaniem jest uważana za naturalną harmonię. Niezadbany człowiek jest jak ktoś próbujący nakarmić innych pustą miską. Dlatego tak ważne są praktyki takie jak medytacja, odpoczynek i pielęgnowanie wewnętrznego spokoju. Te momenty są nie tylko dla twojej regeneracji, ale także pozwalają na odnowienie energii i witalności. Bez tego twoja zdolność do pełnej i prawdziwej pomocy innym zostaje ograniczona. Żądaj sobie pytanie, czy dbam o siebie tak samo, jak dbam o innych? Powód 2. Rozwijasz urazę. Kiedy stale pomagasz innym, naturalne jest oczekiwanie, choćby podświadomie, pewnego rodzaju uznania lub rewanżu. Jednak niespełnione oczekiwania mogą przekształcić się w urazę, ból i frustrację. W zen buddyzmie uczymy się praktykować odpuszczanie, w tym od oczekiwań wobec innych. Niemniej jednak, kiedy zbytnio angażujemy się w rozwiązywanie problemów innych, łatwo wpaść w pułapkę oczekiwania wdzięczności w zamian za nasze wysiłki.
Problem pojawia się, gdy te oczekiwania nie zostają spełnione, a ty zaczynasz dostrzegać, że twoje poświęcenie nie jest doceniane tak, jakbyś tego chciał. To może prowadzić do negatywnego cyklu, w którym oferowana pomoc staje się emocjonalnym ciężarem, przynosząc więcej bólu niż satysfakcji. Uraza ostatecznie zatruwa relacje, osłabiając współczucie, które pierwotnie motywowało twoje działania. Może to również prowadzić do oddalenia i nieporozumień z osobami, którym tak bardzo starałeś się pomóc. Mądrość Zen przypomina nam, że prawdziwy akt współczucia powinien być wolny od jakichkolwiek oczekiwań. Skupienie powinno być na samym działaniu, a nie na odpowiedzi drugiej osoby. Jednak gdy przekraczasz swoje granice i oferujesz więcej, niż możesz, pustka wynikająca z braku uznania przekształca się we frustrację. Aby uniknąć tego cyklu bólu, ważne jest, by ustanawiać zdrowe granice i dbać o własne emocje. Ta równowaga między dawaniem a nieoczekiwaniem niczego w zamian jest kluczem do unikania urazy i budowania bardziej harmonijnych relacji. Powód 3. Tracisz swoją tożsamość. Nadmierna pomoc innym może stopniowo sprawić, że stracisz z oczu, kim naprawdę jesteś. Skupiając się tak bardzo na rozwiązywaniu problemów i zaspokajaniu potrzeb innych, zaczynasz zaniedbywać własne pragnienia, marzenia i priorytety. W Zen idea nie ja uczy nas, że nasza tożsamość jest w ciągłej transformacji, ale to nie oznacza, że powinniśmy całkowicie porzucać nasze pragnienia i esencję. Utrata tożsamości ma miejsce, gdy definiujesz się wyłącznie przez rolę wybawcy, zapominając o pielęgnowaniu tego, co czyni cię wyjątkowym. Z czasem ta utrata kontaktu z samym sobą może prowadzić do głębokiego poczucia pustki i braku celu. Pomaganie innym staje się twoją jedyną funkcją, ale jednocześnie nie karmi to twojej prawdziwej esencji. Zaczynasz żyć zgodnie z zewnętrznymi oczekiwaniami, ignorując wewnętrzne wezwanie, które przypomina ci, aby żyć własną podróżą. Problem w tym, że bez tej wewnętrznej więzi twoje działania tracą sens, a ty możesz czuć się zagubiony. Zen uczy nas, jak ważne jest znalezienie równowagi między służeniem innym a dbaniem o własne życie. Jeśli nie masz miejsca na eksplorowanie swoich pasji, zainteresowań i tego, co przynosi ci radość, twoja tożsamość rozmywa się wśród zewnętrznych wymagań. Akt pomocy powinien być świadomym wyborem, a nie automatycznym odruchem. Żądaj sobie pytanie, kim jestem poza tym, że pomagam innym?
Jeśli odpowiedź nie jest jasna, to znak, że musisz ponownie odkryć siebie, zwracając się do wewnątrz i uznając własne potrzeby i aspiracje. Powód 4. Tworzysz zależność u innych. Kiedy nadmiernie pomagasz ludziom wokół siebie, możesz niechcący stworzyć relację zależności, w której zaczną oni polegać na tobie w rozwiązywaniu swoich problemów. W Zen mądrość polega na tym, aby prowadzić innych w taki sposób, by znaleźli własną drogę, nie ingerując w ich rozwój. Jednak będąc zawsze dostępnym do rozwiązywania trudności osób wokół siebie, uniemożliwiasz im wzrastanie, uczenie się z wyzwań i rozwijanie własnej autonomii. Ta zależność staje się szkodliwa zarówno dla osoby otrzymującej pomoc, jak i dla tej, która ją oferuje. Dla innych to tak, jakby tracili zdolność samodzielnego rozwiązywania problemów, zawsze zwracając się do ciebie jako natychmiastowego rozwiązania. Tworzy to błędne koło, w którym nie stawiają czoła trudnościom, tylko polegają na twojej pomocy. Dla ciebie natomiast rola wybawcy staje się ciężarem, zwiększając presję, by być zawsze dostępnym i skutecznym. Droga Zen uczy, że każda osoba powinna odnaleźć własną wewnętrzną mądrość i pokonać swoje przeszkody. Pomagając zbyt mocno, nie pozwalasz ludziom wokół siebie rozwijać swojej odporności. To jak noszenie kogoś na plecach przez długą podróż. Zamiast wzmocnić jego nogi do chodzenia, uzależniasz go od swojej siły. Dlatego tak ważne jest ustalanie zdrowych granic. Oferuj wsparcie, ale nie odbieraj innym możliwości wzrastania poprzez własne doświadczenia i lekcje życiowe. Prawdziwa pomoc to taka, która inspiruje niezależność i rozwój. Powód 5. Rezygnujesz ze swoich marzeń. Poświęcając się nadmiernie pomaganiu innym, możesz zaniedbać własne marzenia i cele. Czas i energia, które przeznaczasz na problemy innych, często są odbierane twoim własnym ambicjom. W Zen równowaga między pomaganiem innym a pielęgnowaniem własnych pragnień jest kluczowa dla pełnego życia. Kiedy odkładasz swoje marzenia na drugi plan, możesz odczuwać narastającą pustkę, wrażenie, że czegoś ci brakuje, ponieważ nie realizujesz tego, co naprawdę jest ważne na twojej ścieżce życiowej. To ciągłe rezygnowanie ze swoich marzeń może z czasem prowadzić do frustracji i żalu. Podczas gdy inni idą naprzód w swoich życiach i osiągnięciach, ty pozostajesz w stagnacji, czując, że twoje aspiracje nigdy nie są spełniane. Nie wynika to z braku umiejętności, ale z braku skupienia na sobie.
Zen uczy nas, by żyć w teraźniejszości i pielęgnować uważność, co obejmuje również zwracanie uwagi na własne potrzeby i pragnienia. Jeśli ciągle martwisz się o innych, kiedy znajdziesz czas, aby skupić się na tym, co naprawdę cię napędza? Kiedy nie dajemy miejsca naszym marzeniom, stają się one jedynie odległymi ideami, a życie traci trochę swojego blasku. Dlatego tak ważne jest, abyś znalazł równowagę, pamiętając, że twoje marzenia są również święte. Nie ma nic złego w chęci pomagania, ale nie możesz pozwolić, by to powstrzymało cię przed realizacją życia, o jakim marzysz. Mistrzowie Zen często przypominają, że prawdziwe szczęście rodzi się, gdy jesteśmy wierni swojej ścieżce. A częścią twojej ścieżki jest honorowanie swoich najgłębszych aspiracji, które są kluczem do twojej osobistej satysfakcji. Powód 6. Wyczerpujesz się emocjonalnie. Przyjmując na siebie problemy innych w sposób ciągły, w końcu wyczerpujesz się emocjonalnie. W zen buddyzmie równowaga umysłu jest niezbędna do wewnętrznego spokoju i prawdziwego współczucia. Jednak kiedy przeciążasz się problemami innych ludzi, ciężar emocjonalny może stać się nie do zniesienia. Stopniowo tracisz zdolność radzenia sobie z własnymi sprawami, ponieważ zawsze skupiasz się na trudnościach innych. To wyczerpanie prowadzi do emocjonalnego wypalenia, pozostawiając cię podatnym na wypalenie zawodowe i utratę motywacji. Wyczerpanie emocjonalne jest subtelne i często zachodzi w sposób cichy. Możesz myśleć, że pomagasz w sposób hojny i altruistyczny, ale w rzeczywistości wyczerpujesz swoje zasoby emocjonalne. Kiedy te zasoby się wyczerpują, czujesz się pusty, bez energii do stawienia czoła codziennym sytuacjom. W Zen naucza się, że umysł powinien być jak spokojne jezioro, zdolne do odbijania świata wokół siebie, nie będąc przez niego zaburzonym. Ale angażując się zbyt mocno w dramaty innych, pozwalasz, aby twój umysł wzburzał się jak burzliwe wody, zakłócając twój wewnętrzny spokój. Ponadto to emocjonalne przeciążenie bezpośrednio wpływa na jakość twoich interakcji. Czując się ciągle wyczerpany, możesz zacząć tracić cierpliwość, empatię, a nawet radość życia. To wpływa zarówno na ciebie, jak i na tych, którym starasz się pomóc. Prawdziwe współczucie to nie dawanie aż do wyczerpania, ale oferowanie pomocy w sposób zrównoważony, zachowując swój własny spokój. Dlatego ważne jest, abyś rozpoznał swoje granice i praktykował emocjonalną troskę o siebie. Zen uczy nas, jak ważne jest regularne odnawianie swoich energii poprzez medytację i wewnętrzną ciszę, abyśmy mogli być naprawdę obecni zarówno dla innych, jak i dla siebie. Powód 7. Narażasz swoje finanse na szwank. Zbyt intensywna pomoc innym może negatywnie wpłynąć na twoje życie finansowe, szczególnie gdy regularnie wspierasz finansowo przyjaciół i rodzinę. W zen buddyzmie dużo mówi się o równowadze we wszystkich aspektach życia, w tym o tym, jak zarządzamy swoimi zasobami materialnymi. Czując się zobowiązanym do ciągłego wsparcia finansowego, możesz narazić na szwank własną stabilność ekonomiczną, prowadząc do długów, niepewności, a ostatecznie do ciągłej presji na siebie. Intencja pomocy jest szlachetna, ale kiedy odbywa się w sposób niekontrolowany, może doprowadzić cię do podatnej na zagrożenia sytuacji. Z czasem twoje własne plany i cele finansowe zostają poświęcone na rzecz rozwiązywania cudzych kryzysów. Może to stworzyć błędne koło, w którym coraz bardziej wikłasz się w problemy finansowe, które nie są twoje. Paradoksalnie, próbując chronić innych, możesz skończyć jako osoba potrzebująca pomocy w przyszłości. W zen hojność jest ważną wartością, ale powinna być praktykowana mądrze, aby nie zaszkodzić osobie, która ją oferuje. Ponadto, oferując ciągłą pomoc finansową, możesz przyczynić się do zależności osób, które ją otrzymują, co szkodzi zarówno tobie, jak i imienia. Jeśli ciągle ratujesz kogoś z trudnych sytuacji, nie dajesz mu szansy na samodzielne rozwiązanie swoich problemów, hamując jego rozwój osobisty. Stabilność finansowa jest kluczową częścią twojego dobrostanu, a na ścieżce zen kluczowe jest utrzymanie zrównoważonej relacji z dobrami materialnymi. Chronienie własnej stabilności finansowej to forma troski o siebie, która pozwala na pomaganie innym w bardziej zrównoważony sposób, bez narażania swojego życia na szwank. Powód 8. Izolujesz się od bliskich relacji. Kiedy skupiasz się zbyt mocno na pomaganiu innym, nieświadomie możesz zacząć oddalać się od osób najbliższych i najdroższych. W zen buddyzmie relacje międzyludzkie są źródłem nauki i wymiany, ale kiedy jesteś ciągle pochłonięty problemami innych, możesz zaniedbywać własne relacje. Przyjaciele i rodzina, którzy są częścią twojego osobistego życia, mogą zacząć odczuwać, że jesteś nieobecny, co prowadzi do emocjonalnego oddalenia. Zen uczy nas o znaczeniu równowagi, nie tylko wewnętrznej, ale również w naszych kontaktach z innymi. Izolacja następuje stopniowo. W miarę jak poświęcasz coraz więcej czasu na rozwiązywanie cudzych problemów, masz coraz mniej czasu i energii na pielęgnowanie własnych relacji. Twoi bliscy mogą czuć się ignorowani, a nawet niedocenieni, widząc, że jesteś ciągle obciążony sprawami, które nie dotyczą bezpośrednio twojego życia. Rezultatem jest emocjonalne oddalenie, które może prowadzić do nieporozumień, a nawet zerwania ważnych więzi.
W Zen kluczowe jest, aby wszystkie nasze relacje pielęgnować z pełną świadomością. Jeśli ciągle martwisz się o potrzeby innych, możesz zapomnieć o dbaniu o relacje, które naprawdę są ważne dla twojego spokoju i dobrostanu. Te więzi potrzebują twojej prawdziwej obecności, a nie jedynie krótkich chwil, w których jesteś fizycznie, ale nie emocjonalnie dostępny. Izolacja może być subtelna, ale z czasem tworzy samotność, która pojawia się właśnie wtedy, gdy najbardziej potrzebujesz wsparcia. Dlatego zwróć uwagę na to, jak zarządzasz swoim czasem i energią, i upewnij się, że twoje osobiste relacje otrzymują należytą uwagę i troskę. Powód 9. Tracisz równowagę między dawaniem a otrzymywaniem. W zen buddyzmie równowaga jest jednym z najważniejszych zasad harmonijnego życia. Kiedy zbyt dużo dajesz innym, możesz zaburzyć tę równowagę w swoich relacjach, ponieważ akt dawania staje się ciągły, podczas gdy otrzymywanie zostaje zaniedbane. Każda zdrowa relacja powinna mieć naturalny przepływ wymiany, w której zarówno dawanie, jak i otrzymywanie następują w zrównoważony sposób. Kiedy stawiasz się jedynie w roli osoby dającej, nie pozwalając innym również przyczyniać się do twojego dobrostanu, tworzysz cykl emocjonalnego i fizycznego obciążenia. Poczucie, że zawsze coś oferujesz, a nic nie otrzymujesz w zamian, może prowadzić do wyczerpania, a nawet frustracji. W Zen uczymy się być pełni współczucia, ale także kultywować mądrość, aby dostrzec, kiedy dajemy zbyt wiele. Kiedy akt pomagania staje się drogą jednokierunkową, nie tylko szkodzisz sobie, ale także osobom wokół ciebie. Zawsze będąc dostępnym do rozwiązywania problemów, uniemożliwiasz innym zrozumienie wartości wzajemności i konieczności oferowania pomocy w zamian. Ten brak równowagi między dawaniem a otrzymywaniem może prowadzić do niezdrowych, a często toksycznych relacji. Ludzie, którzy przyzwyczaili się do ciągłego otrzymywania twojej pomocy, mogą zacząć brać ją za pewnik, a ty możesz zacząć czuć się wykorzystywany lub niedoceniany. Zen uczy nas życia w harmonii z innymi i ze sobą samym, a to obejmuje ustalanie zdrowych granic, gdzie akt dawania jest świadomym wyborem, a akt przyjmowania również jest mile widziany. Zastanów się nad swoimi relacjami. Czy są one zrównoważone? Czy otrzymujesz tyle, ile dajesz? Powód 10. Wzmacniasz negatywne zachowania. Ciągła pomoc innym, bez stawiania granic, może prowadzić do wzmacniania negatywnych lub zależnych zachowań u osób wokół ciebie.
W Zen prawdziwa pomoc to taka, która zachęca drugą osobę do odnalezienia własnej siły i wewnętrznej mądrości. Jednak będąc zawsze dostępnym do rozwiązywania problemów innych, możesz nieświadomie uniemożliwiać im zmierzenie się z trudnościami i wyciągnięcie wniosków z wyzwań. W ten sposób osoba ta może przyzwyczaić się do twojej pomocy, powtarzając negatywne wzorce, zamiast dążyć do rozwoju i samodzielności. Kiedy ktoś wie, że może liczyć na ciebie, aby rozwiązać każdy problem, motywacja do brania odpowiedzialności za swoje działania, ich konsekwencje maleje. To zachowanie staje się szkodliwe zarówno dla ciebie, jak i dla osoby, która otrzymuje pomoc. Wzmacniając tę zależność, możesz również wspierać destrukcyjne zachowania, takie jak brak odpowiedzialności, prokrastynacja czy nawet manipulacje emocjonalne. Nauki Zen przypominają nam, że najlepsza droga to ta, która pozwala każdej osobie pokonać własne przeszkody. Nie oznacza to, że należy się odsuwać lub odmawiać wsparcia, ale że należy oferować pomoc w sposób, który promuje samodzielność. Kiedy uniemożliwiasz komuś zmierzenie się z własnymi wyzwaniami, opóźniasz jego rozwój duchowy i osobisty. Prawdziwe współczucie to takie, które daje siłę, a nie to, które tworzy zależność. Stawiając wyraźne granice, możesz pomagać skuteczniej, umożliwiając osobom wokół ciebie wzrost i rozwój. Powód 11. Zmagasz się z nierealnymi oczekiwaniami. Stała pomoc innym może prowadzić do niebezpiecznej pułapki, tworzenia nierealnych oczekiwań, zarówno ze strony innych wobec ciebie, jak i twoich wobec samego siebie. Kiedy zawsze jesteś dostępny, by pomóc, ludzie wokół ciebie zaczynają oczekiwać, że będziesz zawsze obecny i gotowy do wsparcia w każdej chwili, przy każdej sprawie. Ten cykl oczekiwań wywiera ogromną presję, która sprawia, że prawie niemożliwe staje się utrzymanie równowagi między własnymi potrzebami a zewnętrznymi wymaganiami. W Zen uczymy się żyć bez przywiązania do oczekiwań, z otwartym i elastycznym umysłem. Jednak kiedy bierzesz na siebie odpowiedzialność za ciągłą pomoc, zaczynasz angażować się w rolę, która nie jest trwała. Te oczekiwania generują ciągły niepokój, że musisz sprostać wszystkim wyzwaniom i nie możesz zawieść. Z czasem może to prowadzić do głębokiego wyczerpania fizycznego i psychicznego, ponieważ próbujesz spełnić wymagania wszystkich, z wyjątkiem własnych. Dodatkowo te nierealne oczekiwania mogą powodować frustrację zarówno u ciebie, jak i u osób, którym pomagasz. Mogą zacząć uważać, że zawsze powinieneś być dostępny, a ty możesz czuć się przytłoczony i rozżalony, ponieważ nie potrafisz odmówić. Zen uczy nas, jak ważne jest rozpoznawanie własnych granic i życie w autentyczny sposób, bez próby bycia kimś więcej, niż możemy być. Aby uniknąć tego cyklu nierealnych oczekiwań, kluczowe jest ustalenie jasnych granic i komunikowanie swoich potrzeb w szczery sposób. Dzięki temu będziesz mógł oferować pomoc w bardziej zrównoważony sposób, nie zatracając się w nadmiarze obowiązków. Powód 12. Brak granic cię wykańcza. Brak wyraźnych granic, gdy chodzi o pomaganie innym, może mieć katastrofalny wpływ na twoje życie. Kiedy nie ustalasz granic, twoja energia, czas, a nawet zdrowie psychiczne są stale wyczerpywane, często bez twojej świadomości. W Zen równowaga jest kluczowa, co obejmuje wiedzę na temat tego, dokąd można się posunąć bez szkodzenia sobie. Kiedy nie stawiasz granic, dajesz z siebie więcej, niż możesz, co negatywnie wpływa na twoją zdolność do odnalezienia chwil spokoju i troski o siebie. Bez granic ryzykujesz, że będziesz zawsze dostępny na problemy innych, co prowadzi do nieustannego zmęczenia. Kiedy ludzie zauważą, że nigdy nie odmawiasz, zaczną coraz bardziej zabiegać o twoją uwagę, oczekując, że zawsze będziesz na wyciągnięcie ręki, gotów rozwiązywać ich problemy. To wyczerpuje twoją życiową energię, a nawet może sprawić, że stracisz kontrolę nad własnym życiem, ponieważ czas i energia, które powinieneś poświęcić sobie, są pochłaniane przez innych. Zen uczy nas, że umiejętność powiedzenia nie również jest aktem współczucia, zarówno dla siebie, jak i dla innych. Ustalając granice, chronisz swoją energię i upewniasz się, że kiedy rzeczywiście możesz pomóc, robisz to w sposób autentyczny i zrównoważony. Bez tych granic to, co początkowo wydawało się aktem hojności, przekształca się w źródło wyczerpania i urazy. Ustalając wyraźne granice, chronisz siebie i jednocześnie zachęcasz osoby wokół ciebie do samodzielnego rozwiązywania swoich problemów. To prowadzi do zdrowszych i bardziej zrównoważonych relacji, w których pielęgnuje się wzajemny szacunek. Powód 13. Twoje zdrowie psychiczne cierpi. Zbyt intensywna pomoc innym, bez dbania o siebie, może poważnie zagrozić twojemu zdrowiu psychicznemu. W miarę jak absorbujesz problemy innych, bierzesz na siebie zbyt wiele odpowiedzialności, co prowadzi do ciągłego stresu. W zen buddyzmie spokój i równowaga umysłu są niezbędne do pełni życia, ale kiedy stale angażujesz się w trudności innych, twoja psychika staje się niespokojna i napięta. Nagromadzenie stresu, w połączeniu z brakiem czasu na odpoczynek i regenerację, może skutkować chronicznym lękiem, depresją i wyczerpaniem emocjonalnym. Brak troski o siebie wpływa nie tylko na ciało fizyczne, ale również na umysł.
Jeśli nie znajdziesz czasu na introspekcję, medytację i odpoczynek, twoja psychika traci zdolność do przetwarzania własnych emocji i potrzeb. W Zen medytacja jest potężnym narzędziem do kultywowania wewnętrznego spokoju, ale jeśli nie rezerwujesz na nią czasu, możesz zacząć odczuwać ciągły niepokój, niezdolny do znalezienia ukojenia w chaosie. Umysł, przytłoczony zewnętrznymi troskami i oczekiwaniami, traci naturalną klarowność, co utrudnia podejmowanie mądrych decyzji i utrzymywanie równowagi emocjonalnej. Z czasem to wyczerpanie emocjonalne znacząco wpływa na jakość twojego życia. Możesz zacząć odczuwać brak kontroli nad własnymi myślami i uczuciami, co prowadzi do poczucia beznadziejności. Aby chronić swoje zdrowie psychiczne, ważne jest, aby rozpoznać moment, kiedy trzeba się wycofać, zadbać o siebie i ustalić jasne granice wobec innych. Zen uczy, że aby być pomocnym dla innych, najpierw musimy być w porządku ze sobą. Dbając o swój umysł i ducha, będziesz w stanie pomagać w bardziej zrównoważony sposób, nie poświęcając własnego dobrostanu. Teraz, gdy znasz już 13 powodów, dla których nadmierna pomoc innym może cię krzywdzić, czas zastanowić się, do jakiego stopnia stawiasz potrzeby innych ponad swoje własne. Pamiętaj, prawdziwe współczucie zaczyna się od ciebie. Jeśli te wskazówki okazały się pomocne, zostaw łapkę w górę, to naprawdę pomaga naszemu kanałowi się rozwijać. Nie zapomnij również zasubskrybować i włączyć powiadomień, aby nie przegapić naszych kolejnych filmów, w których omówimy jeszcze więcej sposobów na znalezienie równowagi, wewnętrznego spokoju i mądrości poprzez nauki Zen. Podziel się w komentarzach swoimi doświadczeniami. Z przyjemnością dowiemy się, jak radzisz sobie z tymi wyzwaniami. Twoja perspektywa może zainspirować innych do refleksji i działania.